<clears throat> Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Krapy Minecraft Philip Smith. Powiem wam jedną rzecz. No, ja nie mogę na razie. No, bo ja teraz nagrywam ten. No, wiecie, znowu mnie długo nie było. A z tego jest powodu, z tego, bo ja u mnie nie było internetu i nie mogę nagrywać jakoś filmów, a ja w telefonie nie mam netu. W ogóle mi się telefon już trochę zawiesza, nie wiem, czy ja już będę musiał konto usuwać. Ale ja bardzo przepraszam, ale przepraszam, no nie wiem, nie miałem po prostu internetu, internet mi się wygasł. A teraz działa, no. Tak więc jak wiecie, to te filmy jutro może coś nagram, jak chcecie. Ale ja niechcąco, no przepraszam, no już będę nagrywać, no. Jeśli będziecie, no, chcieli. Jaki film chcecie, piszcie w komentarzach. Mogę nagrać jakąś muzykę z GTA, jak wiecie. No. Head Radio z GTA LCS, albo poradnik. Może GTA 5 kody nagram, może jak zrobić. No aż ja się tego nauczę, to ja wam wszystko tam powiem. No, tak to będzie wyglądało. Druga sprawa jest z tego. Te łapki w dół mi się w tych filmach nie podoba. Co te kody nagrywałem, pamiętacie te kody GTA 4? To tam były dwa łapy w dół. I nie wiem, kto to zrobił. Albo trzy były. I ten Adam 123, on się nazywał tam i jego siostra Nitka chyba 24 tam. Bo ja nie wiedziałem tego komentarza, mi on wygasł. Jakby co, to mi nagra jakiś film albo coś, to mi powiesz, co chciałeś ze mną nagrywać. To ja ci potem powiem, jak to będzie. Bo coś chyba, coś tam pisałem o nagrywaniu. Chyba przez online, nie wiem, ale coś tam chyba napisałeś. Tego komentarza nie mogę przeczytać, bo mi się coś tam, nie wiem, schowało mi się ten komentarz. Nie, ten. Okej. I proszę nie pisać tu, bo to wkurza. No, nie pisać, nie wiem, ty debilu i to takie, no. No ale dobra, nie będę o tym gadać, bo już bekę ze mnie zrobił. Tak jak Tiger Bonzo, nie? Dobra, to ja wam się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka tego poradnika. No to więc ja się z wami trzymam. Na razie. Miłego dnia życzę. Życzę Creeper Minecraft Smith. No to więc na razie, trzymajcie się.